To zburzy tyle ścian, to patrz, jaki burze gnoi, patrz! Bum! Ja pitole, kurwa, ale, ale... Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Impo i tam na następnym odcinku z House Flippera. W poprzednim odcinku ogarnęliśmy trochę nasz domek. Mamy teraz kuchnię, w której możemy gotować moje jedzenie i nie będziemy głodni, nie będziemy zamawiać cały czas jedzenia i wydawać ogromne <laughs> ilości pieniędzy na zamawianie jedzenia. No, tutaj się nie je w tej grze, tak? Ale jakby patrzeć na to ze strony takiej realnej, no to byśmy musieli chyba tak robić, bo za bardzo nie, nie mielibyśmy gdzie, gdzie robić jedzenia, chyba żebyśmy tu robili jedzenie. <laughs> Ale no, tak średnio. I teraz mamy wszystko, mamy kuchenkę, właśnie, to mamy kuchenkę i mamy wszystko, mamy do zmywania rąk, to jest, żeby sobie schować rzeczy, to jest w ogóle zmywarkę, mam ogarniacie w takim malutkim domku mam zmywarkę. Ale w dzisiejszym odcinku porobimy trochę zleceń, pozarabiałem pieniążki, bo ja musiał w końcu e, móc kupować domy. Chciałem móc kupić dom i móc odnawiać swój własny dom, odnowić go i potem selnąć go za ogromne ilości pieniędzy. Bo tak mi właśnie mówiliście, mówiliście, że tam jakieś, w niektórych domach będą jakieś ukryte rzeczy, z jakąś ścianą będzie można jakieś ukryte rzeczy jakieś zniszczyć i tak dalej. Do tego dojdziemy w przyszłości, mam nadzieję, że dojdziemy, ale dziękuję za tę informację, dziękuję za wszystkie informacje, które daliście, bo daliście mi naprawdę sporo fajnych rad. O, o minimapie też mi mówiliście, że ona jest bardzo ważna i tam wszystko będzie pokazywać w przyszłości, że jest jeden z ważniejszych rzeczy, dlatego dziękuję za takie, za takie rady. Mm, chcę cię wykorzystać do remontu domu, słodziaku. <laughs> Michał Burzycki. Czemu ty do mnie, czemu ty do mnie mówi? Gdyby to jeszcze jakaś dziewczyna powiedziała, to takie, hmm, no wiadomo, jaka to dziew- jaka, jaka typu dziewczyna to jest, nie? Ale do mnie to gościu powiedział, ogarniacie to? Michał Burzycki. Chcecie wykorzystać do remontu domu, słodziaku. Gejem jesteś, czy o co ci chodzi? Tego, dobra, weźmy to. Weźmy to. Powiedział słodziaku, no to bądźmy myli. Weźmy, weźmy tego quest. <laughs> Nie wiem, dziwne, dziwne strasznie. Chyba tam powinna być kobieta, ale jakoś randomowo wybrało dziewczynę, tego mężczyznę. Ale ten tekst, ten, ten tekst chyba powinien być do kobiety, mi się wydaje. No ale dobra, może, może to jakiś mężczyzna, który lubi chłopców po prostu, nie? No kurde, jaki fajny domek. To nie jest jeszcze jakiś taki ogromny domek, nie? Jakiś taki super ogromny, ale w takim domku naprawdę można by żyć ładnie. Dobra, my wejdziemy od, ty od tyłu, <laughs> nie wiem czemu, ale wejdziemy sobie od tyłu. Ja chcę, żebym pewnie w jakimś pokoju coś mu zrobił. W jakimś pokoju mam coś mu zrobić. Ale tu dużo pokojów fajnych, lol, coś się może pogubić. Dobra, coś tu na dole jest? O nic, właśnie mówiliście, że w piwnicy ma być jakaś ukryta ściana, nie? Aha, ja muszę malować tylko tutaj, dobra. Ale widzę, że tutaj bardzo nie ma ukrytej ściany, bo na też nie możemy nic zniszczyć. Dobra, to mniejsza. No, to jest wejście, tak? Ale co my musimy ci pomalować? Nie gadaj, że ja muszę ci pomalować dosłownie cały dom, ale to cały. Ło, no nie, gościu. O nie, ty to przesadzasz trochę, ci powiem. Nie, dobra, no to zacznijmy malowanie. Nie traćmy czasu, dobra. Nie wiem, wezmę, kupię te large, to przecież nie jest takie duże pieniądze, nie? I zobaczmy, jak to wygląda. Musimy malowanie. Tutaj, tutaj sobie powbijamy trochę punktów malowania, wiecie? Tutaj <laughs> sobie powbijamy trochę punktów malowania. Nie powiem. No, trzeba mu wszystko, wszystko pomalować. To nie, nie dziwię się, że ty chce pomalować. Kto by chciał takie ściany sobie walnąć w przedpokoju? To strasznie dziwnie wygląda. Nie wiem, dla mnie to dziwnie wygląda. Ja bym czegoś takiego nie chciał, naprawdę. Ja bym czegoś takiego nie chciał. Może niektórzy by chcieli, ale jak widać, ten gość chce zmienić, więc dobrą decyzję podjął, naprawdę dobrą decyzję podjął. No takie, takie pomarańczowe ściany w takim pokoju, to dziwnie trochę tak, no dziwnie strasznie. W sensie, jakby to było w jakimś jednym pokoju, okej, ale to jest przedpokój, to tak się wchodzi do domu i ktoś od razu wchodzi, widzi takie coś takie, what, co tu się dzieje w ogóle, ktoś jest szalony na głowę chyba. Komuś coś upadło na łeb. Dobra, ale mniej, mniejsza, zamalujemy to i będzie wszystko dobrze, nikt nie będzie ci już wyzywał e, gościu, który mówi na mnie słodziaku. Nikt się już wyzywać nie będzie, spokojnie. Ja załatwię ci to, załatwię, tylko zapłać dobrze, gościu. Ile zarobiliśmy? Kurde, ja zarobiłam masę pieniędzy za to, dobra, ten typo, ten typo nie, nie dość, że mówi na mnie słodziaku, to jeszcze mi płaci dużo, dobra, to ja lubię tego gościa, lubię go. Mo, mo, może zostanę z, z jego mężem w przyszłości, taki bogaty.
<laughs> Tak, stereotyp, ta, ale prawdziwe, prawdziwe stereotypy, prawdziwe, <laughs> dobra. Tak to właśnie działa, tak to właśnie działa, dobra. <laughs> Impo został poderwany na hajs od jakiegoś gościa. Tak to właśnie jest. No, kończymy ten pokój. Ciekawe, ile on chce, żebym pokoju przemalował, właśnie nie wiem za bardzo. No, zrobiliśmy to. Tutaj trzeba przemalować? Niestety tak. A tutaj? Nie, tutaj nie ma nic do malowania. Tutaj nie trzeba nic malować. Tutaj trzeba przemalować. Dobra, czy ten pokój trzeba przemalować? Ten i ten chyba, tak? Tak, i ten, dobra. Czyli będziemy musieli przemalować trzy pokoje jeszcze, dobra. To nie problem. Tu tam to może mało farbę kupię, bo wydaje mi się, że ta duża nie będzie potrzebna, ale zobaczymy zaraz. Malujmy. Pam, pam. Jesteśmy mistrzami malowania, panie i panowie, patrzcie, jesteśmy mistrzami malowania. Ile tylko tam dziwnie dość, tak średnio się dosięga. W ogóle, ale śmieszne łóżeczko. <laughs> Takie mieliśmy na starcie, ale ja jeszcze nie lubię takich łóżek, bardzo nie lubię takich łóżek, bo jak śpię wysoko, to czuję się strasznie źle. Nie mogę po prostu zasnąć. Naprawdę nie mogę zasnąć. Ja muszę spać albo na takim łóżku bardzo stabilnym, <laughs> który się najlepiej nie rusza w ogóle, albo, albo na podłodze mogę spać. Przecież jak miał jakiś taki dobry materac podłogowy, bo na przykład w Japonii mają tak, że oni śpią w takich futonach czy coś takiego, że po prostu kładą takie coś na podłogę i to jest takie bardzo, znaczy nie jest takie super miękkie, nie? Łóżko na pewno jest miększe, ale no nie jest takie super twarde wtedy, nie? Jest takie do wytrzymania. E, jak się przyzwyczaisz, to pewnie jest bardzo spoko. No właśnie oni na podłodze śpią i zawsze rozkładają sobie takie łóżko na podłogę. Przez to tak jakby mają więcej miejsca w pokojach i tak dalej. W Japonii zazwyczaj w mieszkaniach jest bardzo mało miejsca. Większość mieszkań jest po prostu bardzo małych, dlatego ludzie oszczędzają na miejscu. No i biorą takie właśnie właśnie łóżko. I zresztą to nie tylko chodzi o to, to jest tylko jedna rzecz, która daje właśnie to łóżko na podłodze, bo ogółem to jest ponoć zdrowsze spanie w ten sposób, bo ogółem jak jest zbyt miękko, to to nie jest dobrze, jak jest zbyt miękko, bo wtedy kręgosłup i tak dalej się niszczy i wszystko. No i to, i to jest fakt zresztą, fakt, bo ja już miałem wiele razy e, materace, które były dość miękkie, po prostu chciałem wybrać miękki, wybrałem miękki i żałowałem tego bardzo później, bo plecy bolą, naprawdę plecy później bardzo bolą, jak się ma zbyt miękki materac niż się powinno normalnie mieć. Dlatego kiedyś ja tak sobie właśnie myślę, że może by tak spróbować i w sumie taki futon sobie kupić. Kupić sobie tak futon i właśnie spać sobie na nim na podłodze i zobaczyć, jak to jest. Ja się tylko przyzwyczaił, to wydaje mi się, że byłoby dużo, dużo zdrowiej niż na łóżku, jakbym spał. Chyba, chyba tak było. I zresztą to jest takie też fajne, takie, no, tak rozkładacie sobie łóżko, nie, każdej nocy, e, potem zdejmujecie sobie, to się bardzo łatwo rozkłada i składa, bo to po prostu, po prostu się tak jakby e, roluje, nie? Roluje się i ten. I ty, ja to nie mogę dosięgnąć, to jest problem. A, tu na górze mogę, dobra. Roluje się po prostu i potem, nie wiem, można czymś związać, jeżeli to jakoś spada, albo można po prostu wsadzić w jakieś miejsce, gdzie po prostu to się utrzyma związane całe. Dobra, coś jeszcze nie pomalowałem tutaj, tak? Tylko nie wiem co. Zdaje się, jakbym wszystko pomalował. Pomaluj kolorem jasna brzoskwinia. E, a, tutaj jeszcze, dobra, tutaj jeszcze. Tyle, a jeszcze po bokach, dobra. Właśnie zapomniałbym, że tutaj jeszcze przecież trzeba. A pomalowany jeszcze, o tutaj, wiem o co chodzi, wszystko już będzie pomalowane. <gasps> Skończyła mi się, czy dobra, czyli musimy te large jednak brać. Dobra, wezmę smala po prostu. Postawię gdzieś tutaj. Weźmy sobie do malowania, okej, dobra. Będzie git. Dlatego właśnie myślę nad takim futonem, ale zawsze, zawsze, zawsze chciałem takie wielkie łóżko mieć, nie? Ale jednak futon ma taki swój klimat. Bo jak ktoś ogląda zawsze anime i tak dalej, to pewnie wielu anime właśnie ludzie sobie spali e, na takich futonach i nie wiem, to jest takie, takie fajne, takie, taki swój własny, taki przyjemny klimat, naprawdę podoba mi się. Może kiedyś spróbuję. No wezmę large'a tym razem, żeby mieć po prostu z głowy, nie będę musiał tego smala kupować, dlatego zrobimy tak. Oszczędzać tam z dwudziestu hajsu nie będziemy, no bo to dwadzieścia hajsu co to jest? O, jaki niebieski kolorek, kurde, naprawdę jest taki kolor w tym pokoju? No dobra, niech ci będzie, to będzie w taki kolor. Kurde, znowu mi się skończyło. Kiedy bije level? Bo ja bym sobie zwiększył w sumie pojemność tego, tego. To się strasznie szybko kończy ta farba. Dobra, zróbmy ten dół. Jak jest dużo przedmiotów, to ci ciężej się maluje, naprawdę ciężej. W ogóle, jakby ktoś miał taki pokój odmalować, to byłoby tyle roboty. Trzeba by, trzeba by to zabrać całe, wszystko stąd powyjmować, pozabierać, to byłoby tyle roboty, że szok. Dlatego no, sporo roboty, sporo roboty. Ale my po prostu możemy sobie przez ściany walić, no bo my to jakieś kozaki jesteśmy. Mamy po prostu magię malowania mamy. Umiemy malować przez wszystko. Nasza farba przenika. O tak, dobra. Zaczyna wyglądać ładnie, ten kolor nawet spoko jest, nawet nie jest najgorszy. Kurde, to tyle tego jest taki mały kafelek? Ale dziwnie. Sporo nawet, dobra, zrobione. Teraz tutaj. Jak to teraz wygląda? No, ten pokój jest trochę za mocno niebieski, <laughs> szczerze. Chyba trochę przesada lekka. A właśnie, będę musiał pod tym pomalować. Patrzcie, jak ja mam pod tym pomalować, ale zaznaczam mi to fajnie. Chyba zróbmy to, będzie mi z głowy, bo to jest chyba najtrudniejszy moment. <laughs> Normalnie bym musiał pewnie to przesuwać, ale jako że jakoś tak trafiam pomiędzy to, to nie muszę. Ale dziwnie strasznie. No, bardzo dziwnie. Ale dziwnie, lol, dobra. Ale jakoś to zrobiliśmy. Jakoś tak ledwo to zrobiliśmy, dobra. To jeszcze trzeba pomalować na pewno. Okej. I zajmijmy, zajmijmy się tym może. Okej, dobra. A zabrakło nam znowu tego, farby. My mamy tą mega puszkę, to fajnie. Musimy kupować więcej raczej. Ta mega na sto procent starczy. Nie ma opcji, że nie starczy na ten cały pokój. No to bez przesady już. Powinno starczyć. Ale możemy powiedzieć, czy kiedyś może myśleliście o tym, że weź kupić taki futon. Jak coś nie, tak sobie wpiszę w Google, jak tam sobie w Japonii śpią ludzie. Zazwyczaj. Wiecie, jak się idzie na przykład na jakieś... Na przykład idzie się gdzieś po prostu nie pozwiedzać, tylko bardziej tak do przyrody się powiedzmy idzie, nie? Że idziecie po prostu nie pohamakować sobie, tylko o! A, że możemy zakończyć czytanie, dobra. E, po prostu idziecie sobie na jakąś taką wycieczkę z znajomymi, że idziecie na przykład gdzieś w góry, w las i tak dalej, nie? I śpicie w namiotach, o. I wiecie, to ma taki też swój taki fajny klimat, że tak z ludźmi można sobie pójść, jakiś na namiot czy coś, tam polejeć sobie i zawsze jakiś materac bierze, nie? Te, te futony są dużo większe, dużo lepsze i się zawsze nie bierze na takie rzeczy, ale w domu się w nich śpi, nie? I to jest taki fajny klimat, taki... Taki fajny. Dlatego chciałem się sprawdzić w takim futonie. Dobra, to jest skończone. To możemy sobie stanąć w sumie i zostało nam jeszcze ostatnie, ostatnie na ten. Ostatnie do pomalowania. Dobra, to możemy zamknąć, to możemy zamknąć i zostało nam tylko to, tak? Tu nie mam więcej drzwi, tak jakby. Raczej nie, ten dom taki wydawał się niby duży, a teraz tak taki mały. Ale dziwna lodówa mogę otworzyć? Nie mogę. Dwa tysiące, za kogo ty mnie masz? No nie, nie mogę tego sprzedać, kurde, dobra. Bierzemy to. Large oczywiście. Daję duży pokój. Może ten large nam nie styknąć w sumie, ale zobaczymy. Może styknie jakoś na styk. <laughs> Może styknie na styk, tak. Malujemy to. No to jest spoko kolor. No to jest taki kolor, że mógłby być normalnie na ścianie. Taki w miarę neutralny kolor, nie? Taki spoko. Ja raczej bym takiego nie brał do domu, ale jest okej. Nie narzekam na taki kolor. Jest okej. Taki w miarę neutralny. Dobra, zobaczmy, czy na pewno nie wbiliśmy do tego levela. Bo mi to trochę, dzi trochę dziwne to jest. O, to mamy level. Mm, dobra, weźmy to. Płatne zlecenie. Dostaniemy więcej hajsu jeszcze, dobra. To będziemy na maksa, bo to jest chyba najlepsze. Co z malowaniem? O kurde, ile trzeba ścian jeszcze pomalować. sześćdziesiąt dwie ściany muszę jeszcze pomalować, żeby bić level. Ej, to strasznie dużo trzeba, żeby ten level bić teraz. No to te levele nie będą takie łatwe, widzę. Potem będzie coraz, coraz gorzej. Tak mocno gorzej, dobra. Ale to bez problemu, raczej będziemy tyle tych ścian malować, że bez problemu dam radę. Na pewno chcę, żeby mniej się chyba tej farby zużywało, ale jeszcze się zastanowię, zobaczę tam jeszcze jakie umiejętności są dokładnie i się zdecyduję. Bo to, żeby się szybciej malowało, niby to się spoko, nie? Bo tak jakby szybciej się wtedy maluje i teoretycznie szybciej możemy level wbijać, no bo więcej ścian malujemy szybciej i możemy potem dodać szybko w inny punkt, nie? Więc nie wiem, nie wiem, zastanowię się, zastanowię. Jak ten kolor wygląda. No ten kolor wygląda nawet spoko, nie? Taki spoko. Jakby był taki może... No, nie wiem w sumie, nie, jest spoko, jest spoko kolor. Szary też jest ładny. Taki, taki w tym, w tym stylu taki, taki szarawy lekko. To jest spoko. Dobra.
Dobra. A ja myślałem, że o, o tym, żeby na przykład jakieś takie panele sobie drewniane walnąć, czy coś takiego, ale nie wiem. Ja się nie mam, nie mam domu, nie? Ale <laughs> jakbym miał kiedyś, to tak, to tak myślę, żeby to nie, nieładnie wyglądało czasami. Możecie napisać mi, jakim waszym zdaniem były taki wasz wymarzony dom. Jakie ściany mógłby mieć, czy to może jakieś panele by były, czy to może był po prostu jakiś kolor, który po prostu bardzo lubicie, mm, jakby mogły wyglądać, jakie rozmieszczenie pokoju byście chcieli. Możecie, możecie, możecie opisać, ja z chęcią poczytam yy, i na pewno tam serduszko każdemu komentarzowi ktoś tak rozpisze i ładnie, ładnie pokaże, co by tak naprawdę bardzo chciał. Bo to jest fa fajne, fajne jest, fajne jest znać to, jak, jak inni po prostu myślą, jak inni chcą i jakie inni marzenia mają. Fajne to jest, naprawdę fajne. Bo każdy ma tam inne jakieś marzenia, każdy, każdy inaczej ma. Niektórzy mają podobnie, wtedy no, mogą poczuć się trochę raźniej, że jest osoba, która też tak ma jak oni. E, dobra, dajmy sobie to miejsce, zobacz, co tam mamy. Malowanie szybsze, dobra, to na razie zostawię. Mniejsze zużycie farby, to jest okej, ale nie wiem. Malowanie trzy ścian w tym, dobra, malowanie trzy ścian w tym samym czasie na pewno nie chcę, czyli której z tych dwóch? Bo tych więcej, więcej ścian to raczej wydaje mi się, że to jest przesada. E, no, raczej na pewno przesada. Więc albo bym wziął malowanie szybsze, albo mniejsze zużycie farby o dwadzieścia procent. Raczej wezmę malowanie szybsze, tak, wezmę malowanie szybsze i pójdę chyba na maksa malowanie szybsze i potem te poleo będą lepsze. No raczej tak zrobię. Bo szybciej maluję? No powiem trochę szybciej malować i to, to będzie raczej fajne, bo też będziemy szybciej więcej ścian robić i szybciej bijemy level następny. No wydaje mi się, że to nie, nie, nie był najgorszy pomysł. Dobra, pomalujemy robić wszystkie ściany, potem się tymi oknami zajmiemy. Dobra. Ej, może nam nie styknąć tej farby. Albo tak na styk będzie, albo nie da rady. Zobaczymy. A tak jak mówiłem wcześniej, to możecie właśnie opisać, jak tam chcielibyście w swoim domku mieć. Jeżeli w ogóle chcieliście mieć domu, może niektórzy nie chcą mieć domu, tylko chcą mieć mieszkanie. Wiadomo, wszystkie z tych rzeczy mają swoje plusy i minusy, nie? Ale moim zdaniem jednak mieszkanie w domku jest chyba najlepsze, no bo tak naprawdę plusy, które ma mieszkanie, można mieć i w domu. Jeżeli się... O, zrobiłem wszystko, okej, bo myślałem, że jeszcze o tutaj będę musiał, bo zaraz wam pokażę. Bo tutaj jeszcze może <laughs> pomalować, nie? I myślałem, że to jeszcze będzie trzeba, ale najwidoczniej trzeba, więc fajnie, sprzedajmy to. E, ale wracając, zrobiłem wszystko, nie? dwadzieścia tysięcy zarobiłem, no to spoko, dobra, kończymy zlecenie. Mi pasują takie pieniążki. Ale wracając, yy, po prostu można mieć plusy w domu, które ma, które ma mieszkanie. Tylko po prostu zależy jest głównie, bo mieszkanie ma takie plusy, że y, jest po prostu bliżej rzeczy różnych, czyli miasto, tak dalej, tak dalej. I, ale dom też może mieć te same plusy, nie? Tylko trzeba po prostu go postawić w dobrym miejscu. Dlatego wydaje mi się, że dom praktycznie pod prawie wszystkimi względami jest lepszy niż mieszkanie. Jeżeli się po prostu posadzi go w dobrym miejscu, dobrze zbuduje i zrobi mu wszystko, co potrzeba. Wydaje mi się, że jest najbardziej, znaczy najbardziej opłacalny to jest na pewno, bo można ogarnąć go tak, że tak naprawdę można żyć w tym domu praktycznie za darmo. Oczywiście wydajesz najpierw dużej ilości pieniędzy i to bardzo duże, ale potem tak jakby można mieszkać w nim praktycznie za darmo, nie? Bo można mieć wodę za darmo, można mieć elektryczność za darmo i tak dalej, i tak dalej, bo wiecie, panele słoneczne i wszystko inne i tak dalej, i tak dalej. Dobra, weź następne zlecenie może. Łazienkę się zajmę później, zajmę się dopiero później, jak odblokuję te nowe rzeczy, których się nie odblokowaliśmy. Trzeba zająć się ścianą, niezbędna dodatkowa łazienka. To może na razie nie, łazienka i warsztat. Dobra, trzeba zająć się ścianą. Ja myślę zająć się tą ścianą, bo jak burzenie jest fajne w tej grze, podoba mi się. Znaczy, mogło być bardziej satysfakcjonujące w burzeniu, <laughs> ale jest spoko. Dlatego chciałem sobie poburzyć. Mam ochotę na burzenie, że tak powiem. Co mam burzyć? O, ty kościół, chcesz zburzyć tyle... Ja pitole, to robimy to. Chcesz zburzyć tyle ścian, to patrz, ci burzę gnoi, patrz. Bum! Tyle ścian chciałeś zburzyć, to ja ci zburzę i to od razu ci zburzę.
Puść! A po co ci w ogóle? Zamknij te, rozwal te drzwi gówniane, po co komu te drzwi, jeszcze jakieś słabe drzwi masz? Mam ładniejsze drzwi w moim domu, ale mój dom jest pięć razy mniejszy od twojego. Żałosne zachowanie. Żałosne, no bo co za gówniana ściana jest? Spalę ten gnoj, psz, dobra. Tak się właśnie niszczy ściany. Ja raz kiedyś właśnie byłam, pomagałem na takiej budowie trochę i też niszczyłem ściany i mogę wam powiedzieć, że to nie jest łatwe. Naprawdę męczy, okropnie <laughs> męczy. Ale można się trochę wyżyć, można się trochę wyżyć, więc jest to nawet fajnie. Jak, jak, jak możecie kiedyś komuś pomóc, nie wiem, za jakieś takie mniejsze pieniądze dorobić coś czy coś, nie? Bo ktoś tam na przykład na budowie pracuje czy coś takiego i po prostu chcecie sobie dorobić coś, to spytać się, spytaj się, czy chce, chce pomocy, na przykład będzie burzył ścianę czy coś, czy pomocy, to po prostu on wtedy nie straci za dużo energii, będzie mógł tę energię poświęcić na coś innego, ta osoba, ale po prostu poświęci swoją energię na, na rozwalenie, powiedzmy, ściany czy coś, nie? I no to marnuje masę energii, nie? Będzie, me, będzie mega zmęczenie, jak wstaniesz drugiego dnia, to pewnie będziecie mieć takie zakwasy, że nie będzie, nie będziesz w stanie w ogóle się ruszać, nie? Ale no można się tak trochę wyżyć, nie? I trochę tak poczuć się lepiej w środku, że tak powiem, bo czasami takie niszczenie daje przyjemność, czasami takie niszczenie daje przyjemność. Kiedy człowiek czasami, czasami potrzebuje czegoś takiego, żeby po prostu tak się wyżyć trochę, nie? Albo tak się wydrzeć z całej siły, albo po prostu, yy, po prostu sobie zniszczyć coś, że tak powiem. Yy, oczywiście nie zawsze trzeba niszczyć coś, żeby, żeby, żeby robić źle, tak? Żeby robić coś złego, ale można niszczyć i nie robić nic złego. Na przykład jak właśnie ktoś potrzebuje wyburzyć ściany, no to robisz bdź, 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 no i jest git, tak? On jest szczęśliwy, bo wyburzyłeś mu ścianę, ty jesteś szczęśliwy, że się rozwaliłeś. No i każdy ma plusy i każdy ma same plusy. W ogóle patrzcie, tutaj gniazdka se spadły po prostu tak o, że włączniki światła sobie tak po prostu spadły. Śmiesznie. Co ja mam zrobić z tym w ogóle, bo tu tak jakby, to tak ma wisieć, tak? I to tyle. Znaczy, pokój z dziennym aneksem. Ja mam ci coś teraz zbudować, czy co mam ci zrobić? Bo zobaczę, co on chce więcej ode mnie. Pomaluj kolorami senny błękit. A któro? O to wszystko, tak? A mogę ci sprzedać to? O, mogę, dobra. O, wywaliłem ci to. To jest git, tak? Ja w sumie, w sumie nie najgorsza decyzja, nie? Chociaż, o, chociaż o ta ściana tutaj, ja bym chyba ją zostawił. O, w tym miejscu chyba bym ją zostawił, o tą ścianę, ale jednak o tą ścianę bym tu wyburzył, to nie jest najgorszy pomysł. Ale minus jest taki tutaj, że no on będzie tu gotował, nie? I będzie strasznie <laughs> śmierdzieć tutaj, jak ktoś by jest na przykład siedział. A ta ściana mogła trochę w tym pomóc, no ale trudno, no. Jakby, jakby miał, jakby miał tak wciągaczkę tutaj taką do powietrza, albo jakieś okno otworzyć czy coś, to może byłoby git, ale no. Zazwyczaj łączenie kuchni na przykład z salonem nie jest najlepszym pomysłem, z tego powodu, że jak ktoś zazwyczaj gotuje, no to leci masa, yy, właśnie jak się gotuje oleju czy coś, to olej leci, nie? I potem po prostu wszędzie ten olej się na ścianach zbiera i w ogóle. I na przykład jak ktoś siedzi i ogląda telewizję, to to bardzo denerwuje, nie? Bo strasznie śmierdzi. No jeżeli komuś odpowiada, to spoko, nie? Ale ogółem zazwyczaj strasznie śmierdzi i też, też robi się brudno, nie? I włosy bardzo nasiąkają olejem i wszystkim, jak jest się pobliżu i no nie, niektórym może to nie odpowiadać. Na przykład ja nie lubię tego bardzo, ja na przykład tego nie lubię. E, dlatego właśnie gotowanie jest dla mnie taką rzeczą, że lubię, lubię sobie pogotować, nie? Ale nie lubię w gotowaniu tego, że, że brudne się robi, brudne się robi za jakiś czas, bo jak, jak, się, jak, się, jak się czegoś nie smaży, to jest spoko, nie? A jak zaczynam coś smażyć, no to mi bardzo szybko zaczynają włosy śmierdzić, nie? Może większości oso osobom to tak jakby odpowiada i nie przeszkadza, ale mi na przykład denerwuje strasznie i włosy strasznie śmierdzą, no muszę od razu potem myć włosy po tym. E, no, dlatego nie lubię, nie, lu nie lubię po prostu takich zapachów, ale lubię czasami pogotować, fajne jest takie pogotowanie sobie, nie wiem, lubię. A nie lubię tego, że właśnie jest brudno potem. Dlatego to jest taki mój jedyny problem. Jak znacie rozwiązanie na nie, to możecie powiedzieć, proszę. Byłem bardzo wdzięczny, bo na takiego szukam jeszcze nigdy nie znalazłem. Dobra, ale możemy, możemy malować dalej. Chyba malujemy dobre, nie? Mam nadzieję, że Te typom, może chodzi o młoto, nie? Że nie będzie, że coś będzie nie tak i ej, ty gościu, pomylałeś mi tę ścianę. No to ja takie, no to fajnie. Miło. Muszę nabrać puszki z farby. No co ty, gościu? Nie zauważyłem, że nie mogę malować, nie zauważyłem. Bo to jest wszystko git, tak? O tutaj, o, tak, raczej tak. Właśnie nie wiem, czy to też mam malować, chyba tak. Prawie, to ruszę się na pasek, jak to maluję? Ej, nie, to chyba nie mogę malować, nie? Nie wiem, pomaluję to jeszcze na wszelki, tak o tutaj, o. No mniej więcej tak dotąd pomaluję i zostawię to. I malujemy tutaj. Bo nie wiem, czy tutaj mam malować, czy nie. Zobaczymy. No ale też szybsze malowanie jest bardzo spoko. Podoba mi się, fajne jest. To jest lodówa w ogóle? Ty, to jest chyba lodówa taka wielka, nie? Nie, to jakaś szafka. Ty, ale dziwna szafka, takie szafki używa, albo to jest taka zamrażalka taka wielka, nie wiem, co on tu zamraża, ten typ opalony jakiś jest. No to chyba zamraża masę rzeczy. A miesza, nas to nie obchodzi, niech się zamraża, co tam chce. Malujemy całą ścianę. Mam nadzieję, że chodzi o to. A jak tak teraz maluję, to nie widzę, żeby to się zwiększało, nie? Chyba coś źle robię. Czy ja coś źle robię? Maluj kolorami senny by... Ej. A może ja muszę pomalować w innym mie... Ja pitole, ja musiałem w innym miejscu. Ja pitole, kurwa, ale, ale co jest? Ja pitole, no musiałem w innym miejscu pomalować, no nie, no sobie nie za jaja robicie, kurde. To jest tak właśnie widziałem, że coś jest nie tak z tym zadaniem, bo się nie rusza w ogóle to zadanie, nie? Coś jest nie tak. Dobra, malujmy już to, niech będzie, no. Malowaliśmy trochę farby, nic się takiego nie stało, no. Kupijmy jeszcze jedną, to jest tylko sto hajsu, to niedużo. Jak on nam da z piętnaście tysięcy pewnie pod koniec, no to chyba worth jest, <laughs> nie? Chyba worth. W realu bym nie narzekał, nie? W realu bym za takie pieniądze nie narzekał. Pracowałbym se raz na trzy miesiące i bym miał super życie, nie? <laughs> Za takie coś. Wystarczy, żebym polał sobie po prostu komuś dom. Gdyby tak pięknie w realu było, to oj, oj. Fajnie by było, nie? Fajnie by w każdej pracy tak pięknie było, ale to życie, życie takie piękne jeszcze nie jest. Może kiedyś będzie, ale wątpię, szczerze wątpię. Na pewno może być piękniejsze w przyszłości, tak dużo piękniejsze niż teraz, ale aż tak piękne? No nie wiem. Może za jakieś tysiąc lat, może tysiąc lat, kiedy naprawdę nie będzie osoby, która nie będzie miała domu, że tak powiem, albo mieszkania, nie? I że na przykład jedzenie będzie wręcz za darmo, będzie tak tanie, nie? Bo wiecie, w przyszłości, jak się wszystko zautomatyzuje, to naprawdę jedzenie będzie tanieć coraz bardziej, wszystko będzie tanieć coraz bardziej i no może, że po prostu wszystko będzie tak bardzo tanie, że no nie będzie za bardzo osób, które nie będzie miało gdzie spać, nie? Mieć mieszkania, bo po prostu no wszystko będzie tanie, nie? Znaczy w sumie mieszkania pewnie nie będą tanie, ale na pewno jedzenie, produkty i tak dalej powinno być dużo, dużo tańsze niż, niż teraz jest. Na przykład powiedzmy, powiedzcie taki chleb, dajmy dwa złote, nie? To później będzie płacić dziesięć groszy, nie? I wyobraźcie sobie, to jeżeli jedzenie byłoby takie tanie, bo tak naprawdę na jedzenie wydaje się, no prawie połowę pieniędzy tego, co się zarabia. Znaczy zależy kto, kto ile zarabia, tak? Ale powiedzmy, kto zarabia dwa tysiące albo dwa ileś, nie? To gdzieś około połowę wyda na jedzenie. Zależy, czy też będzie chciał jeść tak dobrze, dobrze, czy będzie chciał tak mocno oszczędzać na jedzeniu. No ale no mniej więcej połowę, jak oszczędzać to wiadomo, że mniej. No ale to ten, w przyszłości może, że będzie tak, że to jedzenie będzie kosztować grosze i nie będzie zabierać dużej ilości pieniędzy, przez to ludzie będą mogli poświęcać te pieniądze na inne rzeczy i przez to życie będzie szczęśliwsze. Dlatego wydaje mi się, że w przyszłości może być dużo lepiej. Jak wszystko się zautomatyzuje, będzie technologia lepsza i w ogóle, i w ogóle. Mam nadzieję, że będzie bezpieczniej w przyszłości. To, to, to jest chyba najważniejsze moim zdaniem, że w przyszłości będzie bezpieczniej niż jest teraz. To było fajne. Żeby po prostu ludzie nie musieli się martwić wieloma rzeczami i żeby po prostu nie było czegoś takiego, że ktoś ci może tak po prostu krzywda zrobić i sobie z tym odejść, albo no, coś takiego może się stać. Chciałem Żeby przyszłość była bezpiecz bezpieczniejsza niż jest teraz. Tak dużo bezpieczniejsza. To jest w sumie chyba taka najważniejsza rzecz, którą bym chciał w przyszłości, żeby była. E, gdzieś, gdzieś się nie pomalowałem w jakimś miejscu. Ja nie przy tym oknie zakładam, nie? A tutaj nie pomalowałem, dobra. No i zrobiłem, zrobiliśmy. osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt, nawet więcej niż, więcej niż myślałem. Dobra, kończymy zlecenie. Mamy fajne pieniążki. Kiedy będziemy mógł chatę kupować? Musimy zobaczyć, gdzie, gdzie się chaty kupuje. Może już mogę. W domu, w domu musi być porządna kuchnia, tak, to prawda. W domu musi być porządna kuchnia, bo jak jest porządna kuchnia, to ludzie są szczęśliwi, bo ład, ładnie wygląda i może sobie jedzonko fajnie zrobić w fajnej kuchni. <laughs> A patrz, jaki fajny domek mamy. Takie łóżeczko przyjemne, fajne. Telewizor, który nie wiem, czy ma jakiś dziwny znak na sobie. A, wyłączmy go może, bo nie wiem, co on robi. Dobra, gdzie się kupuje domy? O, przeglądarka. Może kupimy pierwszy dom! Co wy na to? Pierwszy dom. O kurde, jakie drogie te domy niektóre. O, różowy króle. I ja pitole, ten dom jest okropny. A czemu to jest jakaś radia radiacja? Stary dom z bunkrem. A ile mamy hajsu? A mam dwieście tysięcy, dobra. No musimy zarobić jeszcze więcej hajsu trochę. Ja pitole, jakaś willa. Dom na księżycu, że what? I czemu tak tanio? Tylko milion siedemset tysięcy, że co? No, w realu by to kosztowało raczej, raczej miliard około, albo więcej niż miliard. Mm, jak już, mm, ale za, za milion wezmę, nie? E, Loft Hackera. Ej, kupmy może jakiś domek, co i się z nim zajmiemy i sprzedamy go. Kupimy jakiś tani domek i go odnowię, wiecie co? To może, to mogło być nawet dobre. Spróbujmy coś, może palony dom, może nie. Porzucony dom. No, myślę tymi dwoma. Chyba ten porzucony dom wezmę, nie? Bierzemy go? Dom z pięćdziesięcioletnim z oryginalnym układem pomieszczeń do, do generalnego remontu, duża działka. On ma piętro, o ty kurde. O ty shite, wolo, bolo, co? Co to się stało? Ja pitole, ktoś chyba żygał i chodzi po domu, no i tak cały czas czy coś, ja nie wiem, co się działo. Dobra, kupmy ten dom, kupmy i go odnówmy. Kupiłeś nowy dom, chcesz się do niego teraz przenieść? Jeśli wolisz zostać w biurze, możesz przejść do zakupionego domu w każdej chwili, używając furtki. Przejdź na razie, przejdźmy do niego. Dobra, zaczniemy takie, takie po trochu odnawianie tego domu, ale skończymy go odnawiać w następnym odcinku i go w następnym odcinku sprzedamy. Co wy na to? Coś takiego, ale teraz zacznijmy trochę, e, chwilę poróbmy. Powiedz strzelisz e, miniaturki kupując co jakiś czas, będą komentować twoje poczynania i zwróć uwagę szczególnie na tych na górze. Im ktoś jest wyżej, tym więcej jest gotów zapłacić ten dom, dobra. A my coś im pierdzielił i ten. I my, my chcemy ten dom sprzedać, dobra. Najpierw sprzątamy wszystko, tak? Sprzątnijmy sobie wszystko, co jest. Ja pitole, to jest syf. Dobra, <laughs> leci do góry. No co ty, sprzątam dom, oczywiście, że leci do góry. Oj, oj, oj. Ej, to nie wygląda dobrze, wiecie? Naprawdę nie wygląda dobrze. To wygląda okropnie. No, ja, ja selnę to, wiecie? Ja to, ja selnę po prostu jakieś kupy. Spadajcie stąd, spadajcie stąd, spadajcie stąd. Spadajcie stąd. To też niech spada, to jest jakaś kupa totalna. Spadaj, spadaj, spadaj. Potrzebuję jednej, dokładnie jednej sypialni, dobra. Potrzebuję sypialni. Ja rozumiem, ja rozumiem twoje, twoje potrzeby sypialni, gościu. Ale ja chcę to wszystko sprawdzić, bo to jest, to jest brudne. To jest naprawdę brudne. Włącznik światła. Żadne, żadnej łazienki, no bez przesady. No, będzie łazienka, ty kupi na głowę jesteś, kolego, co ty, co ty gadasz do mnie w ogóle? Będzie łazienka. Dobra, to będzie sypialnia w takim razie, tak? Dobra. No musimy to wyczyścić. Mamy odkurzacz? Gdzie jest nasz odkurzacz w ogóle? To, to działa na ten? Dobra, musimy odkurzacz wziąć. Okej, dobra, to się bierze odkurzacz. Ciągamy je wszystkie gnojów jednych. Ciągamy tych gnojów. No, nie będzie ich. Dobrze. Odnowimy lekko ten domek i go sprzedamy za duże ilości pieniędzy. Wiele minut wystarczająco szkole zniszczyłeś gniazdo króluchów. O, to fajnie. Dobra, teraz wyczyśćmy sobie wszystko na szybko.
Szkoda, że nie możemy tylko podłogi zrobić, no ale trudno. Już bez podłogi tym razem będzie. Czyścimy wszystko, wszystko czyściutko. To ściany mogę czyścić, w ogóle te ściany są tak okropnie brzydkie, ojojoj. Ale te ściany są brzydkie strasznie. Dobra, nie podoba mi się, że czyszczę? Dajcie jakieś plusy czy coś. Przecież czyszczę wam mieszkanie tutaj, patrzcie, widzicie jakie ładne? Takie ładne mieszkanko się robi. Okna trzeba umyć jeszcze, no tak. Dobra. Wyczyszczony dół. Ja bym chyba zajął się malowaniem najpierw, nie? To malowanie to będzie dobry, dobry pomysł. No, może tu górę wyczyśćmy jeszcze. Okropnie to wygląda. O, teraz, ale pięknie teraz wygląda. O kurde, tak czyściutko ładnie teraz wygląda. Bardzo to brudno. No, no przecież czyszczę, no jak brudno. Patrz, zobacz, czysto już, nie? Czysto, nie? Oczywiście, że czysto. Nie jest brudno. Nie mów, że brudno, jest czysto. Trochę jest jeszcze, trochę jeszcze jest brudno. No, no czyszczę, no co jest, gościu? Teraz nie będzie w ogóle brudno. Ja ci pokażę to, że nie będzie brudno. Bo jeszcze tak się przejadę tutaj na wszelki, bo może gdzieś to jeszcze brudno jest, gdziekolwiek. O, tutaj gdzieś było jeszcze brudno chyba. No nie wiem. A, pokazuje mi, gdzie brudy są. To, to gdzieś nie brudy są jeszcze, gdzie są brudy? O, wyczyściłem jakoś, tu wyczyściłem. Gdzieś nie brudno jeszcze jest? What? A, że to okno, dobra, to wyczyśćmy to okno w sumie, żeby było wyczyszczone już. Pyk, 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 pyk. Dobra, wyczyszczone. O to, dobra, dobra. Musimy słuchać tego, co, co jest wyżej, bo ten gość nam zapłaci dużo, dużo pieniędzy. To nas interesuje. Chcę zarobić na taki większy, lepszy domek, taki dużo większy domek chcę zarobić, dobra. Teraz tak, to wyczyśćmy może. Ej, to odnawianie domów jest w sumie lepsze niż zlecenia chyba, nie? Tak mi się wydaje. No i teraz chyba będziemy głównie dom odnawiać i zlecenia brać, no chyba tak będzie lepiej. Chyba że jakieś takie łatwe zlecenia dostaniemy, żeby sobie dorobić na szybko, to zobaczymy. Łatwo się czyści te okna. To jeszcze wyczyśćmy. Okej, dobra. Szybkie czyszczenie. I wyczyściliśmy teraz to. Łatwiutko, o tak. W ogóle w dzień, który to nagrywam, chyba live'a będę robił, wiecie? Chyba live'a z Terrarii zrobię. Jak ktoś nie widział live w Terrarii, to zapiski wszystkie są, możecie sobie oglądać od początku lub nie, jak wolicie. Ale gram w Terrarii, po prostu przechodzimy całą Terrarię. Pewnie jak przejdziemy w Terrarię normalnie, bo gram tak normalnie bez modów, to w przyszłości pójdziemy i yy, pewnie na, na live'a Xena będziemy grać na modach w Terrarię, więc zapraszam do, do Xena, jakby, ci, jakby jak nie teraz live'a z Terraria, dobra. Może pomalujmy teraz to mieszkanie, wiecie? Tylko na jaki kolor nie mam pojęcia. Weźmy na przykład, może niebieski nie. E, mogę sprawdzić, co on chce w ogóle ode mnie, ten typo? Bo jestem ciekawy kupujący. On na przykład o ten, o, Donald Tusk. E, dobra, informacje personalne. E, lubi brak informacji. Dobra, czyli, czyli nie wiadomo, co ty lubisz, gościu. Rozumiem cię. No to mniejsze. Znajdziemy jakiś fajny kolor. Może na biało po prostu pomalujemy wszystko, wszystko, co? No tak na biało byśmy pomalowali. E, biały. Oj, biały napisałem. Biały. E, nie ma coś takiego, dobra. No to farba. No dobra, niech będzie. Masz ściany, farby, o. Leśna mgiełka, da. Weźmy leśną mgiełkę, czemu nie? Weźmy leśną mgiełkę, dawać. Leśną mgiełkę. Będziesz miał chatę na... Będziesz miał tutaj le leśną mgiełkę. Dobra, nabierz, bierzmy farbę więcej. Jojoj. Dobra, i to będziesz miał sypialnię, gościu, bo ty chcesz mieć sypialnię. Tylko to ci zrobimy sypialnię. Odwalimy ci takie wielkie łóżeczko fajne, będziesz szczęśliwy, gościu. Sypialnię będziesz miał taką trochę białawą, taką biał, biało-szarą trochę w sumie, no, nawet okej, nawet okej. Jakieś łóżko się takie, takie białe walniemy, będzie tak biało fajnie tutaj, świeżo. No podłogi nie zmienię ci, bo nie umiem, <laughs> nie nauczyłem się jeszcze. Jeszcze nic mi nie odblokowało tej możliwości niestety, nie wiem czemu jeszcze, ale no okej, niech będzie. No dlatego niestety podłogi nie zmienimy, ale musisz powiedzieć tak jak jest teraz, sorki kumplo. Nie mogę ci nic z tym więcej zrobić. Jak się nauczę robić podłogi, to wtedy będę robił podłogi. Tak to jeszcze nikt mnie nie nauczył niestety. Dobra, szybko malujemy to. Szybko idzie, bo mamy to ulepszone fajnie. No to naprawdę szybko idzie teraz, jak ma się to ulepszenia wszystkie. To jest To mnie chwila. Pam, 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 pam. Te brzydkie ściany wywalaj stąd, jakie te ściany były brzydkie, teraz tak ładnie jest. Teraz jest dopiero czysto fajnie. No to jest dopiero. Bo to w ogóle jest pajęczyna jeszcze, to nie wyczyściłem jej, lol. Teraz ją wyczyszczę, tylko chwilę, domaluję wszystko najpierw, potem ją wyczyszczę. O, tak, pięknie, ładnie. Na pewno bym ten radar chciał ulepszyć mocniej, żeby wszystkie zabrudzenia były mi widoczne, bo to jest O P. Naprawdę mocno pomaga. Znaczy ktoś z was mówi, że to jest bardzo dobre, tak myślałem, no takie dobre, w sumie niekoniecznie potrzebne, teraz tak myślę, nie no, w sumie to jest zarąbiste, nie? <laughs> I no, teraz wiem, że to jest naprawdę dobre. No bo chyba to, to jeszcze mogę pomalować niby, nie? Bo to takie brzydkie trochę jest. No tylko pomalujemy, nie będzie, że to będzie pomalowane. Nie no, ładnie pokoi wygląda teraz, nie? No fajnie wygląda. E, dobra. Ten pokój będzie miał taki kolor, tak? Dlatego ja to sprzedam, bo będę musiał później mieć inny kolor. I tak, mm, wyczyśćmy to do końca, bo tu jest jeszcze trochę brudno. Na przykład właśnie to. O. I coś tutaj jest brudnego. O, wyczyściłem. Jeszcze tutaj coś brudnego jest, dobra, wyczyściłem. Czyli wszystko jest, wszystko powinno być git w tym domu, dobra. Ale czyściutki, fajny pokoik. Teraz czas na jakieś łóżeczko pewnie, nie? Walnijmy jakieś łóżko. Łóżko. Jakieś fajne takie, o, na przykład takie. Tylko że białe. Miara może być, nie no, biała, biała. Albo taka szara? Nie, biała, biała. I tutaj mogę, a, no to nie będzie zielone, nie? A co to robi? Mogę sprawdzić, co to robi? A, o, to jest takie, takie dobra. To może zielone weźmy. O, będzie miał zielone łóżko. Uuu. To może, to czemu to jest czarne? Nie może to być białe? O, to jest takie białe. O, właśnie, to może być białe, dobra. E, o, no, to jest białe. To damy takie. Jest git w sumie. Tak mi pasuje. Weźmy tak. Jasne łóżko, proszę bardzo. Masz takie wielkie łóżeczko. Gdzieś się, kumplu. No, to jest dopiero łóżko, gościu. Pyk, to jest łóżko, widzisz to? Uf, teraz będę mógł spokojnie zasnąć. Tak, będziesz mógł spokojnie zasnąć, kumplu. Nie, nie martw się. Kaloryfer, dobra. Weźmy kaloryfer, postawmy go tutaj. Pyk, montujemy. Mieli to cieplutko, żeby nie było zimno. Montujmy to sobie. Jeszcze to. Tu, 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 tu. Jest taka, taka przyjemna muzyczka jeszcze w tej grze jest, nie? Śmieszne, śmieszne. Macie. Nie wiem, czy coś za to dostanę, ale no macie kaloryfer, tak? E, co robi to? A to są gniazdka zwykłe w ogóle, tak? To chyba takie zwykłe gniazdka po prostu. A kaloryfer jest zamontowany. Jeszcze trochę brudny jest w niektórych miejscach widzę. Nie wiem jakim cudem, ale gdzieś tutaj też nie brudno jest. O tutaj gdzieś? Na dole może? Gdzie to brudne jest? Bo nie wiem za bardzo. Na zewnątrz? A właśnie, bo tu, bo tu piętro miało być, nie? Ej, bo to tak jakby piętro jest. A gdzie się na piętro wchodzi? No bo to jest takie, to jest taka ciekawa rzecz, nie? Bo to jest piętro niby. Tu jest brudno, tu było brudno przez chwilę. O, dobra, wyczyściłem chyba wszystko. Jeszcze wyczyszczę, bo to coś jeszcze brudnego było. To coś brudnego, coś brudnego, o, nie, nie wiem gdzie to jest, ale o, coś, coś, coś czyszczę. Tutaj coś brudnego. No tutaj coś, albo na dole może? W sumie nie wiem gdzie to jest bardzo. Gdzieś w tym miejscu, nie? Tutaj gdzieś? Tam na górze? LOL, co tam na górze robiło, lol. Dobra, tutaj jeszcze brudno, da, wyczyśćmy to wszystko. W tym miejscu, da, wyczyszczone wszystko. Czysto, to, to lubię, dobra. Czyli jest czysto, czyli wyczyściliśmy wszystko. Ale jak wejść na drugie piętro, bo to jest pie, p, p, pisało piętro, piętro pisało piętro, dobra. Czyli tu może mogę zburzyć coś? Czy nie za bardzo? Ej, bo to jest sto procent piętro, nie? sto procent to jest piętro. Przenoszenie przedmiotów. Ja nie chcę nic niszczyć. Ej, gnoje. To jest piętro, jak się dostać do piętra? Dobra, no trudno. Ale działka jest duża, no działka jest nawet spoko, duża jest, dobra. No musimy tu kolor inny wymyślić tutaj w tych miejscach. Bo trzeba to będzie łazienkę zrobić i tak dalej. Um, tu będzie jeszcze kafelki wstawić w ogóle. Mogę kafelki wstawić? Właśnie nie wiem. Bo jeszcze nie mogę, dobra. E, ale dokończymy ten odnawianie tego domu w następnym odcinku. Bo działa światło? Działa, dobra. Czy jest pięknie, ładnie. Taki fajny pokoik. Chcemy dawać za bardzo nic nie trzeba, chyba że na górze będzie chciał, żebym coś dodał. Yy, ale dokończymy ten domek w następnym odcinku i pewnie w następnym odcinku od razu go sprzedamy. I jeżeli zdążymy, to spróbuję w następnym odcinku nauczyć się jeszcze tych dwóch rzeczy. A przynajmniej jednej z nich. No bo one są czasami przydatne. O, mogę coś zrobić, aby usunąć chwast. <gasps> Mogę chwasty usuwać. Wow. Ej, to jest jakaś kropka. A bo to drzewo. Ej. Ja mogę coś z tym drzewem zrobić? W ogóle chwasty mogę sobie walać. No nie wiem, wywalę te chwasty. Nie wiem, czy coś zmienia, ale wyrzucę te chwasty. I mam nadzieję, że właśnie w tym odcinku, następnym odcinku uda mi się to odblokować. Jak wiecie, jak może tak odblokować, to możecie mi napisać, jeżeli to jakaś szczególna misja, jeszcze coś takiego. Bo nie wiem, zrobiłem dużo misji, jeszcze nie dostałem misji na to żadnej, nie? To takie trochę dziwne takie. Ale widzę, że będziemy musieli trochę misji przeskipować, ale to, że zbieram te chwasty, nie wiem, czy coś daje, chyba nie. No i tak zabrałem, będzie mniej chwastów, więc chyba fajnie. I naprawdę dużo tych chwastów to jest, nie? Serio dużo. A teraz dziękuję wszystkim za oglądanie! Bye bye!